Siema, mm, tutaj jeszcze jeden filmik. Chciałem zrecenzować tak samo kurtkę, którą ostatnio kupiłem. Teraz pewnie dużo osób może się zdziwić, dlaczego ta kurtka wisi w ten dziwny sposób. No bo mm, odpowiedź przychodzi właśnie taka, że jest to kurtka z szelkami. Ktoś naprawdę może powiedzieć, że o co tu chodzi, dlaczego tak i czy można tę kurtkę normalnie nosić. Odpowiedź jest prosta, tak, można. Jest to taka funkcja po to, że można po prostu tę kurtkę w razie czego, kiedy jest nam za ciepło, zdjąć. Po prostu z siebie zrzucić i trzymać cały czas na plecach. No jeśli mamy jakiś plecak, to oczywiście będzie nam mocno pewnie przeszkadzało, ale kiedy jesteśmy wolni, to nazwę, no to jest wtedy super. Po prostu mamy wentylację na praktycznie całej górnej części naszej klatki piersiowej. Tak samo też pod pachami. Niektórzy jak mają z tym problem, no to to jest super rozwiązanie dla takich właśnie osób. Łatwo to można ubrać nawet jedną ręką. Można sobie tę kurtkę zarzucić. Przynajmniej z jednej strony w tym samym momencie. Dla mnie to jest odrobinę trudniejsze przez to, że trzymam jednocześnie telefon, ale kurtka sama w sobie zakłada się dosyć łatwo. Tak jak widzicie, no jest to typowy hardshell. To jest kurtka My Shelter. Pokaz- <laughs> Pokazuję to właśnie w lustrzanym odbiciu, jakby ktoś się zastanawiał. Tak wygląda to w rzeczywistości. Ciekawy akcent swoją drogą. Wśród tych wszystkich pasków i całego tego membranowego otoczenia taki żółty akcencik zawsze wygląda tak jak takie słoneczko w mrocznym miejscu. Całość kurtki wygląda tak. No, oczywiście, kiedy jest niezasłonięta, to ten kołnierz może leżeć w dziwny sposób, tak jak u mnie się teraz ułożył, tak, przez to, że to jest chyba jedna z najciekawszych funkcji też tej kurtki, bo ma ona bardzo duży kołnierz. Można sobie zasłonić praktycznie większość twarzy <laughs> tym kołnierzem, a dodatkowo z tyłu, tak jak widzicie, że to jest takie lekkie zgrubienie, można tam po prostu schować sobie kaptur. Nie będę go teraz wyciągał, ale bardzo łatwo się to robi. Po prostu jest tutaj taki suwak. Może z drugiej strony uda się to łatwiej pokazać. O. Jest tam taki suwaczek, który można na dwie strony otworzyć. No i wtedy właśnie wszystko jest na zewnątrz. Taki kaptur jest <laughs> dosyć duży. On w zasadzie to można byłoby pokazać, że no, na takiej szerokości, na jakiej jest kołnierz, to na takiej będzie ten kaptur. Dla niektórych jest to plus, dla niektórych minus. Dla mnie jest to minus, wolę trochę ciaśniejsze kaptury.
Ale w tym bardziej było postawione na y, praktyk, praktyczność, a nie na wygląd, bo jest to kurtka przeciwdeszczowa, no, typowy hardshell, jeszcze z dodatkowymi elementami. One nie są jasne, one są praktycznie czarne, tylko są odblaskowe, dlatego w różnym świetle będzie to różnie widoczne. Tak samo tutaj ten znaczek. No wygląda to super w mojej opinii. Jeszcze jedna ważna rzecz, że na plecach mamy trzy paski. No dla niektórych to jest super akcent, dla niektórych jest to raczej minus. Według mnie jest to na tyle niewidoczne, że jest to plus. Dosyć duży plus, bo po prostu zawsze widać ten branding. Jakby ktoś się zastanawiał, co to jest, to no widzi, że jest to rzecz Adidasa. Nie każdy jest fanem tej marki. Według mnie jest ona całkiem ok, chociaż są lepsze. Chociażby takie jak The North Face czy A C G Nike. Rozsunięta ta kurtka nie wygląda aż tak dobrze jak zasunięta, dlatego dosłownie już za chwilę to postaram się zrobić. No i teraz kurtka prezentuje się według mnie znacznie lepiej. E, trochę tutaj może odstawać niektórym właśnie tak pod pachami, trochę w talii, ale ta kurtka jest bardzo szeroka. Tak naprawdę ja normalnie chodząc w rozmiarze S, boże M, to w tej kurtce musiałem wziąć rozmiar S. No jest ona, można by było powiedzieć, dosyć krótka jak na kurtkę hardshellową, chociaż nie za bardzo, bo z przodu dosięga nam za pas praktycznie do kroku, a z tyłu zakrywa nam tyłek. Przez co, no wiadomo, chroni de- przed deszczem, jak sobie siądziemy gdzieś czy coś, to zawsze będzie nam chroniło mocno plecy. Nawet jeśli te plecy będą chciały się odsłonić w dziwny sposób, to ta kurtka i tak będzie się tutaj trzymać. Yy, warto też zaznaczyć, że ma dwie warstwy. Tutaj, jak widzicie, mogę sobie włożyć pod spód i w tym miejscu ta kurtka składa się z dwóch warstw, aż do tych szwów, które są na ramionach, które idą o, tutaj dokładnie, tu i tu. Dlatego jest w tych miejscach nieco grubsza, a na pewno bardziej wtedy chroni przed deszczem plecy i ramiona. To, co Wam tutaj chcę pokazać, to właśnie możemy się poczuć w tej kurtce po prostu jak w zbroi. Kiedy będzie padał mocny deszcz, to nic nie jest nam straszne. Do tego jeszcze jakaś maska na twarz, cokolwiek takiego. I jesteśmy po prostu zabezpieczeni przed zimnem, wilgocią, wszystkim.
Fajne są też te y, rękawki, są dosyć długie i mają jeszcze dodatkowe takie wydłużenie tutaj y, z przodu, z zewnętrznej strony naszej dłoni. Sama kurtka się prezentuje dokładnie w ten sposób, tak jak już Wam pokazałem. Kiedy podniesie się te ręce do góry, to ona się tak śmiesznie rozszerza, no ale to jest według mnie plus, że można w tej kurtce się naprawdę mocno poruszać i nic się nie dzieje, bo jest cały czas zachowana pełna mobilność. Te kieszenie są dosyć pojemne, bo sięgają praktycznie odtąd dotąd w środku. No więc jest to dosyć dużo. A poza tym jest jeszcze ta jedna żółta kieszeń w środku na jakieś drobne dokumenty, nie wiem, może portfel, telefon. Kto co tam chce włożyć, to może wkładać. W mojej opinii kurtka spokojnie dziewięć na dziesięć. No jak przyjąłem sobie taki system oceniania, no i tak się będę tego trzymał. Co tu dużo mówić. A, i jakby ktoś jeszcze się śmiał, że nie wiem, czapka A C G Nike, o Jezus, brand crossing z Adidasem. Słuchajcie, to nie jest wcale według mnie takie ważne, ważniejsza jest praktyczność, bo no nie czepiajmy się tu szczegółów. Te loga są aż tak mało widoczne, że nie sądzę, żeby ktokolwiek nawet z daleka zauważył, co my mamy na głowie, co mamy na sobie. Wolę takie minimalistyczne podejście, bo po prostu można właśnie wtedy zakładać czapkę z tej firmy, kurtkę z innej i raczej nikt nie powinien się do nas rzucać, że o Boże, co ty robisz, człowieku, bo no jest to głupota. Czapka swoją drogą to też hardshell. Może niedługo nagram jakiś filmik na jej temat, może nie. Dobra, dzięki, siema, cześć.